660 jeleniogórskich ósmoklasistów przystąpiło dzisiaj do egzaminu z języka polskiego.
Co prawda mówi się, że nie jest on aż tak ważny z uwagi na to, że każdy powinien zdać ten egzamin, niemniej jednak dla dużej grupy przyszłych absolwentów klas ósmych jest to być albo nie być w określonej szkole ponadpodstawowej. A zamierzenia nasi ósmoklasiści mają najróżniejsze. Oferta szkół ponadpodstawowych w Jeleniej Górze jest dosyć szeroka i każdy z ósmoklasistów chciałby się znaleźć w interesującej szkole.
Maraton egzaminacyjny potrwa 3 dni. Uczniowie będą musieli zdać testy oprócz wspomnianego już języka polskiego także z matematyki i języka obcego nowożytnego.
Dzisiaj odbywają się egzaminy z języka polskiego, będą trwały 2 godziny, natomiast w dniu jutrzejszym matematyka, godzina 40 i pojutrze egzamin z języka obcego. W większości ósmoklasiści zdają ten egzamin jako egzamin z języka angielskiego. W skali kraju jest to na poziomie 98, 95%. Podobnie jest w Jeleniej Górze. Jedną ze szkół, która w większej liczbie zdają uczniowie język niemiecki, jest szkoła podstawowa numer 2.
W trakcie egzaminów obowiązuje reżim sanitarny.
Trzeba zabezpieczyć większe odległości wchodzącej młodzieży na salę egzaminacyjną, ograniczenia typu sanitarnego, wyposażenie w osobiste środki ochrony, maseczki przy wejściu, zdjęcie tych maseczek na czas trwania egzaminu. Podobnie jak przy egzaminach maturalnych, ten reżim sanitarny powinien być zachowany.
Jeśli któryś z uczniów nie będzie mógł teraz przystąpić do egzaminu, będzie mógł to nadrobić na początku przyszłego miesiąca. Wyniki opublikowane zostaną 31 lipca.